COVID dziewiętnaście. Niedzielski zapowiada szczepienia dzieci. Adam Niedzielski, w wakacje możliwe szczepienia dzieci. Minister zdrowia Adam Niedzielski zapowiada, że jeśli potwierdzą się najnowsze badania, to w wakacje przeciw COVID dziewiętnaście mogą być szczepione dzieci. Mamy rzeczywiście bardzo optymistyczne informacje od Pfizera, że są prowadzone badania, które mają już pozytywne wyniki w grupie wiekowej dwanaście piętnaście lat, wyjaśnił Adam Niedzielski na antenie Radia Z. Jeśli dobrze pójdzie, to myślę, że w wakacje będziemy szczepili chętne dzieci. Bo szczepionek na pewno nie zabraknie. Ale najpierw musimy mieć wiarygodne wyniki badań, bo cały czas stoję na stanowisku, że bezpieczeństwo pacjentów jest priorytetem, podkreślił minister zdrowia. Pod koniec marca Pfizer poinformował, że szczepionka produkowana przez ten koncern jest bezpieczna i silnie chroni dzieci w wieku od dwunastu do piętnastu lat. Skuteczność preparatu w tej grupie pacjentów wyniosła sto procent. W badaniu klinicznym wśród dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dzieci, którym podano zastrzyk placebo, wystąpiło osiemnaście infekcji koronawirusem. W analogicznej grupie, która została zaszczepiona prawdziwym preparatem, nie stwierdzono żadnych zakażeń.